Posiedzenie Komisji Spraw Społecznych Rady Miejskiej Leszna dawno nie miało takiego audytorium. Do sali obrad zaproszono chyba wszystkie osoby, które mają związek z leszczyńskim szpitalem i zapowiadanymi zmianami. Urząd Marszałkowski w Poznaniu chce bowiem połączenia lecznicy z Leszna ze szpitalem psychiatrycznym w Kościanie. Mimo wystosowania oficjalnych zaproszeń na posiedzeniu zabrakło bodaj najważniejszych osób, czyli między innymi dyrektora szpitali w Lesznie i Kościanie.
Poprosiłem na spotkanie Departamentu, dyrektora Departamentu Zdrowia Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego pana Zbigniewa Hupało, który jest obecny. Poprosiłem również szefa Wielkopolskiego Narodowego Funduszu Zdrowia pana Karola Chojnackiego, który nie znalazł czasu, żeby się tu pojawić. Poprosiłem również pana obecnego pełniącego obowiązki dyrektora pana Mariana Zalejskiego, który mimo wielokrotnych naszych pytań, ustalania terminu, no nie znalazł czasu, żeby być, chociaż wiemy, że dzisiaj w Lesznie, w Lesznie był. Przykro. No, poprosiłem również pana byłego dyrektora, wieloletniego dyrektora szpitala, pana Tomasza Stroińskiego.
Były już dyrektor szpitala w Lesznie Tomasz Stroiński dziś wcielił się w rolę eksperta, który w kilkudziesięciominutowej prezentacji starał się przybliżyć stan finansowy i przyczyny problemów lecznicy.
Jeżeli wyjdzie ten konkurs, uda się go zakończyć, ten z poradniami specjalistycznymi, to jest kwestia dwóch milionów złotych. I wracam znowuż do, do problemu poradni. Przy pięćdziesięciu kilku milionach złotych kontraktu jednego, jednego, jedynego szpitala. Poradnie to jest tylko, tylko albo aż, tak? W granicach trzech, tu mieliśmy trzy miliony czterysta, także problem społeczny niewątpliwie.
W swoim wystąpieniu Tomasz Stroiński przyznał otwarcie, że powodem odejścia ze stanowiska pod koniec stycznia tego roku było żądanie zwolnienia stu osób z załogi szpitala. Zdaniem Stroińskiego powodem zadłużania się leszczyńskiej lecznicy były zbyt niskie przychody placówki. Przedstawiciel Urzędu Marszałkowskiego Zbigniew Hupało, kierujący Departamentem Zdrowia, zapewniał dziś leszczyńskich radnych, że łączenie lecznic ma przynieść korzyści finansowe dla obu placówek. W całej Wielkopolsce marszałek chce połączyć w ten sposób szpitale, tworząc około ośmiu dużych zespołów mogących negocjować korzystniejsze warunki z N F Z. Leszczyńscy radni biorący udział w dzisiejszym posiedzeniu komisji jednogłośnie negatywnie wypowiadali się na temat planów łączenia obu lecznic. Oficjalne stanowisko Rady Miejskiej Leszna ma zostać przyjęte i przedstawione Urzędowi Marszałkowskiemu w drugiej połowie lutego. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.